Ku wolności wyswobodził nas Chrystus, a zatem trwajcie w niej i nie poddawajcie się pod jarzmo niewoli, słyszymy w dzisiejszym fragmencie listu do Galacjan. Ta metafora związana z wolnością, z byciem wolnym i z trwaniem w wolności w takiej tradycji biblijnej jest związana z tym tytułem, jakim nazywamy Jezusa Chrystusa, mianowicie z Odkupicielem. Czasem tak troszkę łatwo mówimy, że Jezus Chrystus jest naszym Odkupicielem, nie do końca zdając sobie sprawę, o co chodzi w tym słowie. To jest greckie słowo, które technicznie oznaczało osobę, która dokonała wykupu niewolników. Kogoś, kto w statusie prawa greckiego, potem również rzymskiego, nie miał żadnych praw, nie mógł o sobie w ogóle decydować, był niewolnikiem i nagle taki ktoś na drodze odkupu, to był akt prawny, stawał się człowiekiem wolnym po wypłaceniu pewnej ustalonej kwoty. I bardzo możliwe, że w pewnym przynajmniej czasie wiązało się to również z takim rytem liturgicznym w jednej ze świątyni greckich. To jest jedna z hipotez, nie do końca potwierdzona. W każdym bądź razie pozostajemy dalej w kręgu pewnych metafor, które święty Paweł używa, chcąc pokazać zestawienie dwóch ekonomii zbawienia, starej i nowej. Tej, w której ludzie podlegali prawu, i w tej, w której przyszła epoka Chrystusa i kiedy jesteśmy ludźmi wolnymi. W zeszłym tygodniu widzieliśmy, mowa była o pedagogu, o tym, który za człowieka decydował i kijem poganiał. Tutaj teraz, dzisiaj Paweł sięga po troszkę inną metaforę. Do pewnego momentu byliśmy niewolnikami i przyszedł ten, który był naszym wykupicielem czy odkupicielem i odtąd jesteśmy już wolni. Musimy sobie uświadomić właśnie ten kontekst historyczny, czym niewolnik był. W niektórych źródłach czytamy, że niewolników w ogóle nie uważano za ludzi, tylko byli zdegradowani do poziomu rzeczy, odczłowieczeni, tak można by powiedzieć. Musimy sobie uświadomić, że niewolnik nie posiadał żadnych praw, nie mógł decydować o sobie i to święty Paweł bierze jako symbol naszej starej kondycji i mówi, w pewnym momencie staliśmy się wolnymi, w tym sensie, że możemy o sobie w pełni decydować. Jesteśmy odpowiedzialni za siebie i za życie. Taka jest ekonomia łaski, czas Jezusa Chrystusa. Taka znowu antyteza. I przestrzega, jeżeli tak jest, to decydujcie dobrze. Decydujcie według pewnej logiki, której Chrystus nas nauczył. I to jest drugim motywem dzisiejszego czytania.
Jak mamy żyć? Jak mamy żyć mądrze? Święty Paweł mówi to wprost. Postępujcie według ducha, a nie spełniajcie pożądań ciała. Ciało bowiem do czego dąży, do czego innego dąży niż duch, a duch do czego innego niż ciało. Na poziomie literackim trudno o bardziej wyrazistą antytezę. Stajemy jakby na rozdrożu. Możemy pójść albo w lewo, albo w prawo, drogą ducha albo drogą ciała, ale nie istnieje żadna droga kompromisowa, nie istnieje żadna droga pośrodku. To jest ten moment, kiedy człowiek musi wybierać. Paweł mówi właśnie o zdolności wybierania w nowej kondycji, kiedy nie jesteśmy już niewolnikami i kiedy możemy wybierać. Proszę Państwa, niestety bardzo często ten fragment jest źle interpretowany. Najpierw chciałbym zwrócić uwagę na pewną rzecz, która nam, mam nadzieję, wskaże taką drogę poprawnej interpretacji, a potem powiem, na czym polega troszkę błędna interpretacja. Ciało i duch, nie tylko u Pawła, ale w ogóle u klasyków greckich, na przykład widzicie w tej chwili Państwo na monitorze fragmenty z Cycerona czy z Platona, dwóch wielkich pisarzy starożytnych. Ta antyteza, ciało i duch, są w języku greckim, również później w języku łacińskim, pewnym związkiem frazeologicznym, który wskazuje na dwie płaszczyzny, które są ze sobą nie do pogodzenia. To jest coś takiego, jak my mamy w języku polskim powiedzenie: oni są jak ogień i woda. Kiedy powiemy o kimś, oni są jak ogień i woda, to tak do końca nie wiemy, to nie zawiera w sobie żadnej treści. Nie wiemy ani jedna, ani druga osoba, czym się charakteryzuje. Ale wiemy, że cokolwiek by to nie było, te dwie osoby są przeciwne sobie, są zupełnie się od siebie różniące o 180 stopni. Taka jest rola antytezy. I teraz, gdy dopiero dowiemy się czegokolwiek o jednej osobie, na przykład, że ona jest gadułą, to na podstawie takiej antytezy możemy powiedzieć, aha, to on jest cichy. Teraz święty Paweł, kiedy mówi o płaszczyźnie ducha i płaszczyźnie ciała, kiedy właśnie przeciwstawia te dwie rzeczywistości sobie, nie mówi o cielesności fizycznej, tylko mówi właśnie, posługując się takim związkiem frazeologicznym, troszeczkę jakby chciał powiedzieć, dwie płaszczyzny ognia i wody. I my musimy zrozumieć przynajmniej jedną, żeby móc sobie zrekonstruować tą drugą. Święty Paweł nigdzie w swoich listach tak wprost nie zdefiniuje płaszczyzny ciała, ale zdefiniuje płaszczyznę ducha. I to również w naszym omawianym liście, w 5 rozdziale mamy takie słowa. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność i opanowanie.
Płaszczyzna ciała zatem i postępowanie według ciała jest postępowaniem dokładnie przeciw tym wartościom. Żyć według ciała to nie kochać, być człowiekiem smutku, nie cieszyć się pokojem, być niecierpliwym, nieuprzejmym, zgryźliwym, nie okazywać innym dobroci, zdradzać, czyli żyć wbrew wierności, nie być człowiekiem łagodnym, być kimś wybuchowym. To wszystko jest podążanie drogą ciała. Taka jest logika. Powiedziałem o dwóch skrajnych, błędnych interpretacjach, które nawet czasem na kazaniach się pojawiają, ponieważ niektórzy biorą dosłownie to słowo ciało i mówią o cielesności, interpretując to rozdwojenie w kategoriach etyki seksualnej. W żadnym wypadku święty Paweł czegoś takiego tutaj akurat w ogóle nie miał na myśli. Druga droga tej błędnej interpretacji to interpretowanie ciała jako sfery materialnej. I teraz skoro święty Paweł mówi idźcie drogą ducha, czyli wszystko co duchowe byłoby czymś dobrym, natomiast wszystko co materialne, włącznie z tym życiem, z pieniędzmi, z dobrami, byłoby B. To też nie jest myśl świętego Pawła i bynajmniej święty Paweł, myślę, daleki byłby od takiego wartościowania. I znowu nam w tym czytaniu tutaj wraca kwestia prawa. Święty Paweł mówi tak, bo całe prawo wypełnia się w tym jednym nakazie, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Wydaje się na pierwszy rzut oka, że święty Paweł, który przez całe 5 rozdziałów mówił o uczynkach prawa bardziej w świetle negatywnym, tutaj stawia argumentację właśnie opierając się na idei prawa. Jak powiedziałem, to jest na pierwszy rzut oka, ponieważ bierze fragment z Księgi Kapłańskiej i zobaczmy teraz w Księdze Kapłańskiej, w jakim kontekście funkcjonuje ten cytat. Tam czytamy coś takiego. Nie żyw nienawiści do brata swego, nie bądź mściwy i nie chowaj urazy do współrodaków, ale miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Proszę Państwa, w kontekście, w Księdze Kapłańskiej wyraźnie widać, kim jest bliźni. Bliźni dla człowieka Starego Testamentu, dla człowieka prawa to współrodak. Bliźni to brat. Idąc konsekwentnie i tak interpretując pisma żydowskie, wspólnota Qumran, chociażby współczesna Jezusowi, zapisała w swojej regule kochać wszystkich synów światłości, czyli tych, którzy należą do wspólnoty, i należy nienawidzić synów ciemności, czyli tych, którzy są poza. To jest właśnie ta logika uczynków prawa, o których wspominaliśmy wcześniej.
Takie przekonanie było w judaizmie, że prawi, a więc należący są do Boga, tylko ci, którzy należą do naszej wspólnoty i na nasz sposób praktykują judaizm. I pokazywałem wtedy, że Jezus szedł wbrew tej logice. Jezus właśnie szedł zawsze do innych. Jezus wychodzi do innych, do grzeszników i opowiada im przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, bo to jest właśnie ten inny, nie należący do naszej wspólnoty. I święty Paweł doskonale odczytał teologię Jezusa Chrystusa, kiedy odrzucił uczynki prawa. Powiedzmy sobie szczerze, gdybyśmy tak chcieli rozumieć prawo i gdybyśmy w taki sposób się chcieli na nim opierać, to Biblia nie różniłaby się tak naprawdę niczym od dostojnej myśli stoików na przykład, a jeszcze wcześniej Sokratesa w starożytnej Grecji. Sokrates, to zapisał Platon w swoim dialogu Kriton, Sokrates uczył tak. To prawda, że większość wierzy, iż człowiek, którego spotkała nieprawość, sam ze swej strony może teraz nieprawość czynić, jednak nie wolno mu w odwecie nikogo obrażać, nie wolno nikogo krzywdzić, nawet jeśli jemu to zostało uczynione. Grecy byli bardzo humanitarni. Seneka pisał tak: jeśli pragniesz naśladować bogów, czyń dobrze także niewdzięcznym, albowiem także nad zbrodniarzami wschodzi słońce, a morza są otwarte dla piratów. Jakże bliskie słowa słowom Jezusa, gdy mówi, słońce, światło wschodzi tak nad grzesznikami, jak i nad ludźmi prawymi. Bardzo możliwe, że ewangelista inspirował się troszeczkę tymi ideami, które w myśli greckiej funkcjonowały. Myśl Chrystusa odczytana przez świętego Pawła idzie dalej, dlatego święty Paweł, mówiąc o prawie, ten aspekt ograniczania czy wygraniczania pewnych granic zawsze odrzuca. I co jest taką podstawą dla świętego Pawła, żeby pokazać tą nową interpretację, nową funkcję prawa? Są same słowa Jezusa Chrystusa. Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę. Te słowa zacytowane, z którymi Paweł tak naprawdę polemizuje w dzisiejszym liście, brzmią tak. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Jezus Chrystus powiedział coś dużo więcej. To jest moje przykazanie w Ewangelii Jana, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Nie odtąd nie macie się miłować jak siebie miłością ludzką, tą miłością humanitarną, o której mówili również Grecy, ale macie miłować się tak, jak ja was umiłowałem, miłością nadprzyrodzoną, miłością wynikającą z logiki krzyża, miłością idącą właśnie w tej linii Ewangelii. Taka jest myśl świętego Pawła.